Siemanko, witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj przyrządzę dla Was coś takiego jak sos paprykowy. Co będziemy potrzebowali, żeby zrobić taki sos? Ja tutaj mam około dwa kilogramy papryki i na te dwa kilogramy podam Wam składniki. Do tego przygotowałem sobie tutaj takie pięć pomidorów swoich. Można dać, jeśli nie mamy pomidorów, koncentrat. A ja mam pomidorki, więc tam. Główkę czosnku, więc ja mam tu około dziesięć ząbków. Do tego będziemy potrzebowali pół szklanki oleju, trzy czwarte octu, trzy czwarte szklanki octu, sól, pieprz, bazylia to do smaku. Jak to woli, jak to lubi. To będziemy przyprawiać sobie i próbować. Myślę, że tak bazylii około czterech łyżek, soli, zależy ile tego wyjdzie i wtedy zastosujemy. To co, zaczynamy od przyrządzenia papryk i papryki będziemy mielić w maszynce do mięsa. Jeśli nie mamy, no to będzie problem, bo trzeba ją jakoś zmielić, żeby była drobna. Z papryk wyciągam gniazda nasienne i kroję je na takie kawałki, żeby zmieściły mi się do maszynki. Włączam maszynkę i wrzucam paprykę. A jeszcze nie powiedziałem, robię to na małych oczkach, żeby nie była za gruba ta papryka.
Tak samo z czosnkiem się nie bawię, też go wrzucam do maszynki i nam go rozdrobni. Tak to wszystko będziemy mieszać. I pomidorki tak samo rozkroję sobie tylko na ćwiartki. Wytnę też tutaj, gdzie były szczypułki, te twarde miejsca i lądują w maszynce. I tak lecimy z tematem, aż przerobimy wszystko. Także ja zmykam, e, o jak to przerobię, przepuszczę przez maszynkę, to do Was wrócę. A jeszcze zapomniałem dodać, że jeśli ktoś lubi troszeczkę bardziej na ostro, to paprykę ostrą może, uży- może użyć. Jakaś papryczka chili, ja mam akurat peperoncino. To już jak, jak lubicie, jak uważacie. Jestem z powrotem, przerobiłem już całą paprykę. Stawiam sobie teraz na kuchenkę i będziemy grzać i redukować nasz sos. A jeszcze zapomniałem dodać, co mi będzie potrzebne. Będzie mi potrzebny jeszcze cukier. I cukru tak półtorej szklanki na dwa kilo papryki. To teraz tak. Dodaję po kolei wszystkie składniki. Pół szklanki oleju, trzy czwarte szklanki octu, półtorej szklanki cukru. Cukier i ocet to konserwanty, więc będzie dobrze zakonserwowane. Teraz tak, dwie łyżki soli. Takie nie bardzo czubate, raczej płaskie. Lepiej dać trochę mniej i później do, doprawić, niż dać za dużo. Bazylię, około czterech łyżek. Peperoncino, tak łyżeczkę, czyli jakieś pół łyżki dam. Jeśli lubicie bardziej ostre, to możecie dać więcej. To już według uznania. I czarnego pieprzu tak do smaku. Później jak zagotuję, jeszcze spróbuję, jeśli będzie za mało przypraw, to doprawię. No i co, teraz wszystko mieszamy, zredukujemy i widzimy się przy napełnianiu słoików. Gęstość sosu uzyskamy przez długie gotowanie. Im dłużej gotujemy, tym będzie bardziej gęsty. To już według waszego uznania. No i po ponad godzinie bulgotania trochę nam się zredukował ten sos. Wygląda tak, jak dla mnie wystarczająco. A jeszcze zapomniałem dodać, wrzuciłem sobie do sosu do gotowania dwa czy trzy listki laurowe.
No i co? Ja sobie wyłączam. Teraz tylko jest wrzące, ale spróbuję jeszcze smak. Jak dla mnie jest w miarę spoko. Dodałbym jeszcze tylko tak troszeczkę soli i pieprzu. Ostrość papryki lekko wyczuwam, nie będę bardzo ostrego robił, bo Aga nie lubi. A do czego możemy wykorzystać taki sos? Do makaronu. Ja dodaję na przykład do fasolki po bretońsku, robię jakieś gulasze, to świetnie mamy tutaj taki skondensowany smak papryki, który możemy dodać. Ok. Nie pozostaje mi nic innego jak pakować to w słoiki. To startuję z pakowaniem w słoiki naszego gorącego, jeszcze w zasadzie wrzącego sosu. On wydaje się rzadki, no bo jest ledwo zdjęty, że tak powiem, z ognia. On jak ostygnie, troszkę zgęstnieje. A druga rzecz, jeśli chcecie gęstszy, no to po prostu dłużej musicie na ogniu podtrzymać. Jak dla mnie jest w porządku. Oczywiście po przestygnięciu zapasteryzuję słoiczki. Tak prezentuje się nasz sosik paprykowy. Wow, jest bardzo gorący. Jeszcze w tematycznych nakrętkach tu mam dwie takie z papryczką. Jeśli przepis się podobał, no to zostawcie łapki w górę i komentarz. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby zmienił kolor na szary. Przy dzwoneczku zaznaczcie opcję wszystko, żeby dostawać wszystkie powiadomienia. A ja Wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć, pa.